Brańszczyk, Klaudia Polak. Rozpoczynamy Flesz Tygodnia. 1 sierpnia pod pomnikiem Gloria Victis odbyły się wyszkowskie obchody 70. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego. W obchodach uczestniczyli włodarze, urzędnicy, harcerze, kombatanci, sztandary, kibice Bugu Wyszków oraz mieszkańcy miasta. Pod pomnikiem delegacje złożyły kwiaty oraz zapaliły znicze. Burmistrz Wyszkowa Grzegorz Nowosielski przypomniał zgromadzonym, że w historii Powstania Warszawskiego był też akcent wyszkowski. 1 sierpnia w Wyszkowskim Ośrodku Kultury Hutnik odbyła się wystawa malarska Mirki Machel. Mirka Machel, wyszkowianka mieszkająca na stałe w Niemczech, wystawiła swoje prace przy okazji obchodów stulecia Liceum Ogólnokształcącego imienia Kamila Cypriana Norwida. Na wystawie zgromadzili się mieszkańcy miasta, przyjaciele oraz koleżanki z liceum. Artystka nie kryła wzruszenia. 3 sierpnia w Kamieńczyku już po raz trzeci odbył się Festiwal Miodu i Chleba. Niedzielne wydarzenie rozpoczęła msza święta, po której nastąpiło uroczyste otwarcie festiwalu. Na scenie pojawił się burmistrz Wyszkowa Grzegorz Nowosielski, ksiądz proboszcz parafii w Kamieńczyku, radni gminy Wyszków Kazimierz Turek i Wojciech Rojek oraz sołtys Kamieńczyka Marek Curuł. Po oficjalnym rozpoczęciu na scenie pojawiły się lokalne zespoły. Gwiazdą wieczoru był Rudi Schubert i Wały Jagiellońskie. 2 sierpnia odbył się rajd rowerowy i spływ kajakowy zorganizowany przez Komitet Organizacyjny Obchodów Stulecia pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Kamila Cypriana Norwida. Kilkudziesięciu rowerzystów oraz podobna liczba kajakarzy zebrała się z samego rana pod pomnikiem Norwida w Parku Miejskim. Z miejsca spotkania rowerzyści ruszyli prosto w trasę, która biegła przez Kamieńczyk i Brańszczyk, a kończyła się z powrotem w Wyszkowie. Kajakarze natomiast wyruszyli autobusami do Brańszczyka, gdzie czekały na nich wcześniej przygotowane kajaki, użyczone przez wypożyczalnię kajaków u Kaflika. Stamtąd wypłynęli w stronę Wyszkowa. Wychowanek Bugu Wyszków Dawid Gołębiewski zmienia klub. Jedyny dotychczas piłkarz ekstraklasy z naszych okolic przenosi się do beniaminka pierwszej ligi Drutex Bytovii Bytów. Filmowy piknik Banku BGŻ odbył się 6 sierpnia przy Centrum Handlowym Galeo. Za dnia plac był miejscem rozrywki dla dzieci i młodzieży, zaś wieczorem kinem plenerowym. Chętnych dzieci do udziału w konkursach nie zabrakło. Pytania dotyczące filmów i bajek nie stanowiły dla nich żadnego problemu, dzięki czemu bilety na wieczorny seans Epoki Lodowcowej oraz inne nagrody rozchodziły się jak ciepłe bułeczki. Każdy z uczestników mógł zrobić sobie zdjęcie w fotobudce, pograć na konsoli, skakać na trampolinie, a nawet zwiedzić wnętrze samochodu policyjnego. 6 sierpnia burmistrz Wyszkowa oraz Ośrodek Pomocy Społecznej w Wyszkowie zorganizowali piknik osiedlowy przy ulicy Serockiej.
Na małych mieszkańców osiedla, jak i ich rodziców czekało wiele atrakcji. Wszyscy chętnie angażowali się m.in. w zabawę, która polegała na dopasowaniu swojej postawy do osoby znajdującej się naprzeciw. Inną interesującą grą było Tak zróbmy to, gdzie każdy z uczestników miał za zadanie wymyślić figurę, która była powtarzana przez rówieśników. Odbyły się również warsztaty malarskie. 10 sierpnia odbył się turniej siatkówki plażowej o Puchar Burmistrza Wyszkowa. Zawody wygrała dwójka z Warszawy, Błażej Ryczek i Grzegorz Sowiński. Turniej zorganizowany został przez burmistrza Grzegorza Nowosielskiego i Wyszkowski Ośrodek Sportu i Rekreacji. Zawody rozegrano na boisku przy Szkole Podstawowej nr 1. Na zawodach pojawiło się 10 par. Grano łącznie prawie 6 godzin systemem brazylijskim. Od 5 do 7 sierpnia w Hutniku odbywały się wakacyjne zajęcia plastyczne dla dzieci i młodzieży. Podczas godzinnych spotkań dzieci w wieku od 3 do 17 lat miały okazję udoskonalić swoje talenty plastyczne. Do wykonania tajemniczych obrazków dzieci użyły atramentu, który za pomocą słomek był rozdmuchiwany aż po brzegi papieru. Zdjęcia prac możecie zobaczyć na naszej stronie www.tubawyszkowa.pl. 7 sierpnia odbył się objazd po gminnych inwestycjach, w których uczestniczył zastępca burmistrza Adam Mróz. Zwiedzone zostały liczne miejsca, w których odbywają się budowy lub przebudowy. Mowa tu m.in. o boisku sportowym, które powstaje przy zespole szkół w Rybnie, ulicy Zakolejowej, która jest przebudowywana, czy sygnalizacji świetlnej na skrzyżowaniu Sowińskiego i Prostej w Wyszkowie. Przypominamy, że w piątek, 15 sierpnia odbędzie się piknik sportowo-rekreacyjny w Brańszczyku. Serdecznie zapraszamy. Więcej informacji na temat poszczególnych wydarzeń znajdziecie na naszej stronie www.tubawyszkowa.pl. Do zobaczenia za tydzień.